Jeśli dobrze liczę, to jestem w 7. tygodniu ciąży. Jestem w obcym kraju, no i jestem chora. No może nie chora, co przeziębiona, aczkolwiek podobno jak się jest w ciąży, to każda infekcja może być zagrożeniem. No i nie powinno się brać żadnych lekarstw, a przynajmniej jeśli nie jest to konieczne. Ja od kilku lat przyjmowałam leki antyhistaminowe, które nieco zmniejszały mój katar, który i tak jest całoroczny, no i dzięki temu mogłam oddychać. Teraz wszystko odstawiłam, no i w związku z tym mam trudności z zasypianiem, bo po prostu nie mogę oddychać. Do tego moje mięśnie nie są w ogóle zmęczone z powodu kompletnego braku wysiłku fizycznego. Słyszałam, że dopiero w drugim trymestrze można się zacząć trochę ruszać, a do tego jeszcze daleka droga. No a przeziębienie? Kto to do mnie pisze? Christopher. <laughs> A przeziębienie? Pozostają mi chyba domowe metody, na przykład cytryna, sok malinowy. No tak, tylko że słyszałam, że sok malinowy, znaczy wiadomo, że sok malinowy rozgrzewa, a słyszałam, że kobiety w ciąży nie powinny przegrzewać swoich organizmów. Może jeszcze domowe syropki. <laughs> Nigdy nie byłam dobra w takich domowych przetworach. W ogóle raczej nie gotuję. Podróżując dużo, prowadząc taki właśnie tryb życia, jaki do tej pory prowadziłam, jadałam raczej w hotelach, restauracjach, albo nie jadałam, albo po prostu kupowałam parówki. Co w ciąży mogę, a co muszę? Wiem, że na pewno muszę brać kwas foliowy. Właściwie słyszałam, że powinno się go brać jeszcze przed zajściem w ciążę. <laughs> Przed zajściem w ciążę, dobre sobie. W moim przypadku przed jazdą na wakeboardzie i snowboardzie czy po? W każdym razie nabyłam właśnie taki specyfik. Oczywiście w fińskiej aptece. Nazywa się Raskaus ja Imetys. To oznacza ciąża i zdrowie. Na przykład jest 200% zapotrzebowania na kwas foliowy. Kwas foliowy po fińsku to folihappo. <laughs> Wiadomo. Tak, coś takiego na pewno jest mi potrzebne. No i pani w aptece powiedziała jeszcze, że jeśli jestem przeziębiona, no to mogę brać wapno i witaminę C. Aczkolwiek wapna nie muszę brać, jeżeli mogę pić mleko, jeść nabiał, jogurty. No i tutaj kolejna niespodzianka. Chociaż ja uwielbiam mleko. Mój organizm w ciąży mleka nie lubi, nie znosi. Od razu jestem chora i boli mnie brzuch. W związku z tym bye bye, pyszne musli z zimnym mlekiem.
Generalnie jestem na etapie leżenia i to najlepiej z nogami do góry. Co chwilę jest mi niedobrze. No i na razie nie mówimy rodzicom. I pewnie dlatego jest mi jeszcze gorzej, bo po prostu nie mogę się tak zwyczajnie źle poczuć. <laughs> Chociaż przeziębienie może być niezłą wymówką. Chcemy poczekać, aż lekarz potwierdzi, że wszystko jest w porządku. W sumie trochę się stresuję, że coś może być nie tak, ale w ciąży nie wolno się denerwować i stresować. W ogóle w życiu chyba połowa sukcesu, jak nie więcej, to pozytywne myślenie. To to, co mamy w głowie. Dlatego właśnie pozytywnie myślę, no bo przecież bardzo się cieszę. To niesamowite, że w moim brzuchu rozwija się mały człowieczek. Człowieczek. Cudna dziewczynka, córeczka. Oczywiście ja już to wiem. Ależ ona będzie śliczna.